Siema, z tej strony Zeltrax, a dzisiaj nagrywam swój pierwszy filmik z gry MicroVolts. Więc wybiorę sobie ten serwer. Jakiś. O, ulubiona mapa, ulubiony. No okej, to zombie mod. Ulubiony tryb. O! Okej, to było dziwne. A, bo nie to już klikłem, dobra. A więc. O Jezu, ale szybko. O, no i nie żyję. No. Niestety, ale zagram tylko sobie dwie rundy. Z tego, co tu widzę. <gasps> Megusta. Biegnie Megusta! Megusta. To śmiesznie wygląda. Ale temu robotowi nie pasuje. Bardziej by babce albo gościowi normalnemu pasowało. O Boże, co za lama. Nie umie tam wejść. O, wbił. No, cieszy się chłopak. Megusta idzie, uważa, idzie. Snajper. O. No. I właśnie przełączyłem na innego gościa, to gościu zabił zombie. O, dobra, jesteśmy w grze. Respimy się w jakiejś szufladzie. Moja mo. Won! Moja, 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 moje. Za pierwszym razem tu wejdę. Ten, co tam Megusta chciał wejść. Mówiłem. To nie jest problem tu wejść. Gorzej na drzwiczki. Moja ulubiona kampa. Zawsze na niej kampiłem.
Cześć. Co ty trolujesz mnie? O nie, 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 nie. Na pewno tak nie będzie, chłopczyku. Coś mi tu nie gra. No dobra. O, tak nie. Your win. No co tak szybko? No to pech. Dobra. Ready, ready, ready. No, nareszcie. O Jezu, Jezu, ale bym spadł, ale Jezu. Tam jest, tam jest, tam jest. Moje. Nie ten pokój. Idę na moją prywatną kampę. To nie tu, ale sobie tutaj chciałem wejść. Najlepsza moim zdaniem kampa na tej mapie. Ale jest jeszcze jedna. Dokładnie musicie po tych kratkach, po tych raz tu, raz, o widzicie, jak schodzę? Tak samo musicie wchodzić. Białe, o nie, czerwone, białe, czerwone. Tylko tak się da tutaj wejść. Pech. O. Nudzi mi się, wejdę sobie na świeczkę. No! Co za nieszczęście.
Get ready, buddy. Whatever you want zombies.
To był po prostu pech. O, znalazłem nową kampę. Ale jak tam wejść, to chyba wam nie powiem jak. No i źle. Wejdę na tyranozaura. Goni mnie! Pedofil! No, odpuścił sobie. Muszę zrobić na chwilę przerwę. Okej, jestem po przerwie. Nie chciałem wam zadać, jak być tutaj na kampę. A jeżeli wiecie, no to trudno. Ale chyba oni wiedzą, jak tu wejść. No, wbiję tu czy nie? Coś. O. O. Nie no, jak zejdę, to już... Ach, cioty. Mało mam ammo. Co ty, gościu, oszalałeś? Tak tutaj nie wbijesz.
10 seconds left.
Moim zdaniem to jest już teraz pro kampa.
Figure win!
No co, no sapy, sapy, sapy. Patrz. Strzelam, padasz. Ja strzelam i ty padasz. Nie, nie, nie.
Będę musiał też za chwilę zrobić przerwę, gdzie będę wam nie pokazywać, jak tam wbijać. To moja prywatna kampa, sam ją odkryłem. Także wpadłem do pudełka, to już sfaiłem. Muszę zrobić przerwę. Dobra, jestem po przerwie. Nie udało mi się wbić, bo mnie zombie goni. I teraz jumpnę. A ten zombie idiota jumpnął, a ja uciekam. Widzicie, jak to ogarnąłem? O, tu sobie... O, w papę tu. No nie, no tak, żeby na taką łatwą kampę nie wbić. Na tej mapy nawet pies jest. No przynajmniej ja go słyszę. No ja nie wypał.
1 minute left.
O nie, mam tylko 2000 życia. To dalej jump nie dawaj. Niech, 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 niech. Tutaj. Jestem ciekaw, czy ktoś mnie pobije. Dobra. To by było na tyle, ja się będę z wami żegnał, tylko w postaci zombie. Ale niestety. Więc trzymajcie się, cześć.